Witam Państwa serdecznie, Maciej Maciak, program Musisz to wiedzieć w telewizji CW24. Witamy dziś pana Sławomira Borsa, moje uszanowania.
Witam pana, witam państwa.
Szanowni Państwo, Panie Sławomirze, pozwólcie, że znowu postaram się zaapelować o pokój na świecie, o rozwagę, spokój, żebyśmy nie dali się sprowokować, bo w mojej ocenie staram się przeglądać różnego rodzaju informacje płynące ze świata. Zagrożenie wojenne ostatnimi praktycznie dniami znacznie wzrosło. Tuż mniej więcej od incydentu w Zatoce Kerczeńskiej. Wcześniej było normalnie i nagle mamy wyjątkową eskalację.
Mhm.
Dziwne rzeczy się dzieją. Rządy światowe, w mojej ocenie prom do wojny.
No, nie rządy światowe, tylko kilka rządów, na czele z rządem Stanów Zjednoczonych, Anglii. Tam stamtąd wychodzą te sygnały, hasła właśnie pokojowe, niestety.
Po co Wielka Brytania puszcza swoje okręty na Morze Azowskie? Nie wiem. Przecież to jest tak daleko od Wielkiej Brytanii.
Tak, i jakie tam ma interesy
Przecież tyle dzieje się złego na świecie i Wielka Brytania okrętów tam nie wypuszcza swoich. A tu proszę bardzo, jaka zainteresowana. Do tego jeszcze dochodzi telewizja publiczna, ta, którą sponsorujemy z naszych podatków, z naszych pieniędzy, z naszego abonamentu. Naczelny organ polskiej rządzącej partii Zjednoczonej.
Nowej Polskiej Partii Zjednoczonej.
No, Zjednoczona Prawica, tak? To się jakoś tak nazywało.
Tak, no. No, tak można to nazwać.
Szanowni Państwo, tylko jest to na razie tak subtelnie czynione, ale przypomina troszkę gazety z 1939 roku sprzed 1 września, gdy zapewniano Polaków o tym, że są silni, zwarci, kuloodporni i niezwyciężeni.
No tak, oczywiście tak zapewniano i społeczeństwo uwierzyło w te zapewnienie.
Tak zapewniano. No bo wyobraźmy sobie polski rząd tej Zjednoczonej Partii rządzącej, który wywołuje nagle wojnę. A społeczeństwo mówi, nie, my na tę wojnę nie idziemy. Musicie iść wy, politycy. Macie tylu członków w całej Polsce, 30-tysięczna organizacja, 30 tysięcy oddział możemy wystawić jako kraj i idźcie się bić. Bo, szanowni Państwo, akurat te 30 tysięcy to nie pójdzie na wojnę, bo prawo mówi polskie, że na przykład radni gminni nie idą na wojny, nie są wcielani do wojska. Takie sobie prawo ustawili. A więc nas próbują, normalnych obywateli, ewentualnie na wojnę
Wciągnąć.
no, przygotować, wytrenować nas, tak?
Psy przed walką psów się w ten sposób ćwiczy, że bierze się je za szczątki uszu, dotyka pyskami, bo psy nie chcą się żreć, ale jak się je tak podrażni, no to już potem im wszystko jedno, nie zachowujmy się jak psy. Niech nam nie będzie wszystko jedno do samego końca, choćby nie wiadomo, jak ten rząd prowokował, choćby nie wiadomo, jak balował, jak marnował nasze pieniądze. Nie dajmy się sprowokować, nie wychodźmy na ulicę. Nie dajmy się sprowokować. A TVP Info, nasza telewizja publiczna, nasi rodzice to oglądają. Są przekonani, że są prowadzeni w bezpieczne miejsce. Robi programy i wystarczy tylko poczytać nagłówki. Polacy wygrali więcej bitw niż Cesarstwo Rzymskie.
Rany boskie.
Bitwy świata w 5-minutowym wideo. I możemy obejrzeć, jacy to jesteśmy niezniszczalni.
I bohaterscy.
Już sam tytuł mówi, prawda? Wszystko za siebie. Polacy wygrali więcej bitw lub bitew, napisali bitw, niż Cesarstwo Rzymskie. A jest takie fajne powiedzenie mniej więcej z tamtego okresu, pyrrusowe zwycięstwo lub wygrać bitwę, a przegrać wojnę.
Mhm.
Na takich wartościach byłem wychowywany jako dziecko.
No tak. Tylko w jakim okresie?
Niby zwycięstwo,
Tak.
ale de facto klęska, bo się wykrwawiliśmy na jakiejś bitwie i nie mamy już zasobów ludzkich, żołnierzy, żeby wygrać następną, a wróg nadchodzi. Wygrać bitwę, ale przegrać wojnę. Z tego co pamiętam, to te bitwy wygrywaliśmy, ale wojny to już nie. To już było, to była rzadkość.
Tak, ale ile tych bitew mamy wygranych?
Ale jakim prawem TVP Info buduje wrażenie kuloodporności wśród moich rodaków?
O, jakim prawem? Prawem kaduka, ale to się mieści w tych hasłach. Zagrożenie z Rosji. No, Rosja tuż, tuż, trzeba ruszyć, a ewentualnie będzie takie hasło, że prewencyjnie.
Atak prewencyjny, atak prewencyjny.
Prewencyjne, tak, na Rosję, żeby uspokoić ich i pokazać, gdzie ich miejsce.
Bo z pewnych źródeł mieliśmy informację, że już się szykują do skoku, więc musieliśmy uprzedzić.
Tak jest.
Ja jestem, szanowni Państwo, jakie my mamy możliwości zweryfikować, czy gdyby wybuchła bomba atomowa w Polsce, gdzieś w Warszawie na przykład, albo pod Suwałkami, jakie my mamy możliwości zweryfikować, czy ta bomba to wybuchła, bo rakieta przyleciała, czy że któryś z samochodów jakiejś obcej, wrogiej nam armii, mając immunitet, nie podwiózł takiej bomby i nie zdetonował? Przecież w mediach powiedzą, że rakieta przyleciała. Jakie my mamy możliwości to zweryfikować?
Z której strony i czyja była?
Jak poda pan dziennikarz, propagandzista, tak musimy w to uwierzyć. Nie mamy żadnej innej możliwości zweryfikować. Czy nawet gdyby oskarżeni o taki atak rakietowy Rosjanie opublikowali dane w swoich mediach, to te informacje do nas by dotarły? W takich okolicznościach?
Nie no,
Odcina się internet i musimy uwierzyć w to, co powie telewizja publiczna.
od razu poleci. Rosjanie próbują się wytłumaczyć, fałsz, kłamstwo i tak dalej, i tak dalej.
Tyle ostatnio eskalacji na świecie. Jakieś żółte kamizelki we Francji, jakieś okręty NATO na Morzu Azowskim, jakieś dziwne ruchy w Chinach. A telewizja publiczna, zamiast apelować o spokój, tak? Polacy wygrali więcej bitw niż Cesarstwo Rzymskie. To się, jak to pięknie się wpisuje w narrację takich Macierewiczów, Targalskich,
Tak.
że tam Rosja to tylko wystarczy ją tak lekko popchnąć i ona się sama przewróci.
Pacnąć i już nie będzie jej.
Ludzie, oni właśnie wystrzelili rakietę. Nie bez powodu Putin akurat teraz pokazuje broń, nad którą pracowali bardzo długo. Z okolic Kazachstanu wystrzelili rakietę, przeleciała na Kamczatkę w 36,5 tysiąca kilometrów w 30 minut. To jest informacja nie dla nas, Polaków. To jest informacja do Stanów Zjednoczonych i Wielkiej Brytanii. Nie bawcie się w prowokowanie, bo was pierwszych sięgniemy. I my nic, żadnych wniosków z tego nie wyciągamy, nie mamy żadnych analityków, mądrych ludzi, którzy w ten sposób to przedstawią. Bo po co Rosji rakiety, które w 30 minut pokonują 6,5 tysiąca kilometrów? Przecież nie po to, żeby Polskę zaatakować.
No, oczywiście.
Ale w Polsce Straszenie Rosją. Rosja to kraj poważny. Ona wie, że z sąsiadami trzeba żyć w zgodzie. No chyba że ten sąsiad zaczyna mordować ich obywateli, jak na Ukrainie.
Tak.
No to wtedy już nie ma wyjścia. Ja mam nadzieję, że dobrze, że nie mamy mniejszości rosyjskiej, bo by takich prowokacji może nawet już dawno dokonali.
Prawdopodobnie tak by było.
W byłych republikach radzieckich, Estonia, zdaje się, takich prowokacji dokonywano na mniejszości rosyjskiej, że nawet pozbawiono ich obywatelstwa.
Kwestia egzaminu z języka. I jeśli ktoś nie mówi po estońsku, to mimo że od kilku pokoleń mieszkał na miejscu, nie ma obywatelstwa estońskiego.
I zrobili z nich bezpaństwowców.
Tak jest. No i też były prowokacje, że z pomnikami radzieckimi uzgodnione z kombatantami, że pomnik będzie przeniesiony w Tallinie, będzie pomnik przeniesiony po 9 maja, który jest dla kombatantów olbrzymim świętem. Znaleźli się bohaterowie, koniec kwietnia przystąpili do rozbierania pomnika. Oczywiście zamieszki, protesty. Odstąpiono, że to prowokacja Rosji, ale odstąpiono i spokojnie po kilku miesiącach, tak jak wcześniej było uzgodnione, przeniesiono z centrum miasta pomnik. Ale chodziło o sprowokowanie, że zła Rosja. Akurat to informację, kto i jak to się odbywało, <laughs> uzyskałem w ambasadzie polskiej w Estonii. No powiedzieli, że to Estończycy sami tam bohaterowie wzięli, nakręcili to, ale i takie rzeczy są.
Odgryźli się za klęskę II wojny światowej, gdy Estonia ramię w ramię w mundurach Wehrmachtu, w mundurach SS niszczyła Polskę, niszczyła Związek Radziecki, paliła i mordowała.
Oczywiście.
Więc dostała łupnia od Stalina i teraz miała okazję się odgryźć. Szanowni Państwo, ta przyszła wojna, wydawało się, że odbędzie się zupełnie inaczej. Wydawało się, że będą prowadziły ją roboty. Pan prezydent Obama, prezydent Stanów Zjednoczonych, zapowiedział Amerykanom: stworzymy Ironmana.
Wszyscy, którzy myślą, że ten robot humanoidalny z żelaza, Iron Man, będzie służył przeprowadzaniu staruszek przez jezdnię, czy opiekowania się ludźmi chorymi, starszymi, to jest w błędzie. Chodzi o robota, którego seryjną produkcję, gdy się uruchomi w ilościach milionowych, po prostu puści się na front. I to by Stanom Zjednoczonym dało przewagę. Ryzyko odwetu nuklearnego byłoby mniejsze, bo jednak rakiety nie wyleciały. Bijcie się Rosjanie z nami robotami, albo no, to są tylko maszyny. No, zabijcie te maszyny, zniszczcie te maszyny. Przecież wszyscy wiemy, że przemysł rosyjski nie jest tak wydajny i nie byłby w stanie się obronić. Zresztą myśl techniczna rosyjska nie jest taka jak myśl amerykańska, ale już w sojuszu z Chinami,
Z wyjątkiem broni.
z wyjątkiem broni, ale już w sojuszu z Chinami, Rosjanie mogliby też produkować Ironmany, roboty i ta przyszła wojna już by była no, wyrównana. Potencjały by były wyrównane. No ale skąd Rosjanie wezmą takiego robota, gdy takie firmy działające pokojowo jak Boston Dynamics, których produktami się pasjonujemy, czyli roboty humanoidalne, a nawet przypominające muły, konie, psy, już są na takim stopniu zaawansowania, że no, budzą podziw. Przypomnijmy, już kiedyś publikowany tuż po premierze, byliśmy jednym z pierwszych mediów, robot Atlas, humanoid firmy Boston Dynamics. Co potrafi taki robot? Popatrzmy. To nie są zdjęcia z filmu Terminator, grafika komputerowa, animacja.
Mhm.
To jest robot, który potrafi biegać po przeszkodach, a pomyślmy, jak celnie by strzelał, wyposażony w odpowiednie czujniki. Ale nie, przecież Boston Dynamics produkuje roboty pokojowe, do biegania służące.
Tak, tak, ale z drugiej strony jest masa filmów, które właśnie pokazuje walkę, wojnę z udziałem robotów.
Sportowców.
Roboty to wykonują. Młodzież, moje pokolenie pamięta jeszcze wojnę i to, co jest.
Dlatego musicie wymrzeć to.
Młodych łatwo się mówi, że a to tam daleko, to jakieś maszyny, wy bezpośrednio nie będziecie odczuwali skutków tej wojny. Ale wystarczy popatrzeć na to, co się dzieje w Syrii, w Iraku, żeby zobaczyć,
Ale nie wolno na to patrzeć.
czym to się kończy.
Panie Sławomirze, nie wolno na to patrzeć.
Czym to się kończy.
Szanowni Państwo, od jakiegoś czasu są przepisy, gdzie my, Dziennikarze, nie możemy wam publikować scen brutalnych.
O,
Ja śledzę przebiegi różnych wojen na świecie od jakiegoś czasu. To są tak brutalne sceny, ale te sceny przemawiałyby do wyobraźni. Te sceny powodowałyby, że ludzie baliby się wojny, nie dawaliby się wciągać sprzedajnym swoim politykom w różnego rodzaju
prowokacje po prostu.
zawiści sąsiedzkie z innymi krajami. Ale jest iskierka nadziei. Myślałem, że Amerykanie odcięli Rosjan Iron Manem, tym robotem. Okazuje się, szanowni państwo, że Rosjanie mają też takiego robota. On może nie jest tak sprawny, choć nie wiem, z jakiego okresu jest to zdjęcie, ale pracują nad tym. Oto rosyjski Iron Man.
No, strzela pięknie. Same dziesiątki.
Tak, tu mi się podoba, że Rosjanie, pokazując tego robota, on widać, że jeszcze jest taki troszkę jak projekty Boston Dynamics sprzed 2-3 lat, ale nie oszukują świata i pokazują, że ten robot po prostu strzela.
Mhm. Tak.
Bo po to jest. Mówiąc szczerze, troszkę nie wierzę też, że ten rosyjski Iron Man jest taki, te sceny można sfingować. Jakby się tak przyjrzeć temu robocikowi, to niestety coś tu nie pasuje w nim. A w każdym razie Rosjanie idą krok za Stanami Zjednoczonymi, a gdy sojusz rosyjsko-chiński się zacieśni, gdy pan Trump stworzy zagrożenie dla Chin, to seryjna produkcja tego <laughs> pójdzie w miliony sztuk. A wtedy trzeba będzie to zużyć.
No, na pewno tak. No przecież też mieliśmy przykłady sprzed roku, jak z Morza Kaspijskiego rakiety rosyjskie trafiały w cele w Syrii z dokładnością do metra, dwóch.
Dużo nie wiemy, a podkładamy, jak ta przysłowiowa żaba, łapę, gdzie konie kują. Ale to, szanowni państwo, wszystko tylko i wyłącznie od nas zależy. Jeżeli my, jako społeczeństwo, damy przyzwolenie, to nasi politycy wejdą w wojnę jak w dym. Oni mają te schrony zapewnione. Oczywiście, że nie dostaną, ale Ale przecież wiemy, że mądrzy nie są.
Będzie zagrożenie tylko wojną, to ich w kraju już nie będzie. Myk i wyjeżdżają.
Ja jestem nawet przekonany, że zostawią swoje rodziny.
Nie, to...
Tacy są. Zostawią nawet swoje rodziny. Sami wyjadą. Założą sobie nowe rodziny.
Nie, nie, nie. A, no to tak. To zawsze można.